Witajcie w ostatniej odsłonie serii W koło ogrodu, gdzie pokazujemy trzy inspirujące pomysły na to, co możecie wykonać w swoim ogrodzie. Czas więc po raz ostatni zakręcić kołem i przekonać się, z jakiej kategorii będą to patenty, a tego zaszczytu dostąpią dziś Primoż, Archie i Abi. Wyglądam trochę faktycznie jak prowadzący tego odcinka, bo rozdzieliłem waszą kolorystykę.
Dwa teamy.
Monotematyczność w doborach modowych, tak.
Ja idę pierwszy. A co tam?
Co teraz zrobisz żonie Magdzie?
Jest! Szansa jest niewielka, ale myślę, że zdjąłem to przeznaczenie za biego.
Oszukałeś przeznaczenie.
Dobra, sprawdźmy to, bo nie wytrzymam.
Ty, jak teraz wypadnie.
Drugie życie.
<laughs> Drugie życie.
Nie, nie!
Po trzech drugich życiach w końcu chwila relaksu, chwila odpoczynku.
Dopiero będziesz mógł się zrelaksować, żebyś miał drugie życie.
Zakończę to kręcenie kołem.
To razem damy radę i robisz sam. To się wykaże.
To się wykaże.
O!
Bez sensu protest. Można mieć dwa razy tą samą kategorię?
<laughs> Zmiana, cofamy wszystkie odcinki.
Gdyby było więcej odcinków, to może bym ja był ogrodowym sztukmistrzem.
No dobrze, kochani, nie ma co przedłużać. Zabieramy się za majsterkowanie.
Do dzieła!
Po trzech odcinkach, gdzie nadawałem rzeczom drugie życie, w końcu nadszedł ten upragniony moment, czyli chwila relaksu. Ale to nie oznacza tego, że przecież usiądę, założę ręce i nie będę niczego robił, a mianowicie zrobię dwa w jednym, czyli stół, który transformuje się w ławkę i mam do tego przygotowane kantówki, deski, przydadzą się jeszcze jakieś wkręty, farba albo impregnat. No i zobaczycie, co z tego wyjdzie. Zapraszam. No dobrze, najpierw dotnę elementy na konstrukcję ławostolika. I tak mam tutaj sześć o długości sto siedem przecinek cztery, tyle samo o długości pięćdziesiąt centymetrów, tyle samo o długości pięćdziesiąt dwa przecinek cztery centymetra, no i dwie dwudziesteczki. Poskręcajmy to. Jak dobrze wiecie, skręcanie dociętych elementów to tak jakby zabawa klockami Lego. Wystarczy kilkanaście wkrętów i z pojedynczych sztuk powstają ramy do naszej konstrukcji. No i dobrze, moi drodzy, obie połówki mam już przygotowane. To jest część, która będzie zarówno nogami stołu, jak i siedziskiem. Ale do czego zmierzam? Będą tutaj włożone kantówki, które właśnie będą szły nieregularnie. Za chwilkę je dotnę i będziemy to wszystko składać. Ciężko tu o konkretne wymiary i kąty, dlatego elementy docinam i na bieżąco je przymierzam. Wzór jest już gotowy, zatem instaluję go na miejscu. Perfekcyjnie. Skręcamy. Znów do pracy zaprzęgnięta zostaje wkrętarka i wkręty. Kolejny etap mamy odhaczony. Widzicie, oparcie wygląda już znacznie lepiej, jak jest ono wypełnione. Według mnie to, że one idą tak właśnie, każda w inną stronę, wygląda naprawdę fajnie. Ja natomiast zabieram się już do malowania.
Farba biała, przystosowana do warunków atmosferycznych. W końcu robimy ławkę na ogród, więc po prostu oglądajcie. No i kolejny czasochłonny etap przede mną, ale myślę, że efekt będzie tego warty. Postarajcie sobie wyobrazić bielutki mebel na tle zielonej trawy. Obie części ramy naszego ławkostołu mamy już pomalowane. Pora przygotować blaty. Jak widzicie, mam tutaj deski typu pióro wpust. Najpierw je muszę sobie skleić, potem oczywiście je dotnę, pomaluję. Wszystko będzie wyglądało pięknie i będziemy mogli przejść dalej. Zaczynajmy. Najpierw klej. Nakładam go sporą ilość, aby wypełnił przestrzeń pomiędzy piórem i wpustem. Element po elemencie sklejam części blatu, po czym zabezpieczam je ściskami stolarskimi. Kolejny krok to dokładne wyszlifowanie powierzchni. Trochę kleju wyszło na zewnątrz, więc wszystko to trzeba doprowadzić do porządku. Po odpyleniu na blaty nakładam bejcę. Kolor dąb pasuje tu idealnie, jednak to nie wszystko. Bejca sama w sobie pozostawia matowy efekt, jednak zobaczycie, jak pięknie podbijają lakier. Każdą ze stron pokrywam podwójną warstwą. Blat pierwszej połowy ustawiony perfekcyjnie, zatem nadeszła pora, aby go przymocować, aby nie robić tutaj jakichś dodatkowych dziur na naszym blacie. Dokręcę go po prostu tutaj od spodu. Wkręty oczywiście zamalujemy. Ostatnim już krokiem jest połączenie obu elementów i tu wykorzystam zawiasy, aby ławka rozkładała się w stół, no i na odwrót.
Moi drodzy, już od ponad roku leży tutaj taka stara, metalowa wanna. Powiem Wam szczerze, mieliśmy zrobić z niej kilka fajnych projektów, no ale jak widzicie, żaden nie doszedł do skutku. I wydaje mi się, że teraz jest idealna chwila, aby coś z nią zrobić. Tym bardziej, że wylosowałem kategorię drugie życie rzeczy. A więc bierzemy ją, troszkę ogarniemy i robimy oczko wodne. I w międzyczasie poszukałem sobie takiego miejsca, gdzie fajnie wkomponowałoby się to oczko. I wydaje mi się, że będzie to najlepsze miejsce. Ale jak widzicie, są trawy, linie nawadniające, ale to nie jest problem. Trawy zaraz przekopię w miejsca, gdzie wypadły w tamtym roku, a linie nawadniające poprzesuwam. I wydaje mi się, że to będzie idealne miejsce na oczko. A teraz jeszcze zgrabię trochę tej kory, bo szkoda. I przymierzymy zaraz wannę. Dobra. Obracam. Goli, weź kamerę. O, dobra. Zakopiemy wannę i obkopiemy delikatnie dookoła kształt, jaki chcemy. Ale mi się wydaje, że docelowo zostanie ono tutaj, więc dziurę teraz pod wannę kopiemy w tym oto miejscu. Obrysówka.
Okej. I wanna może na razie znikać. Życzcie powodzenia, bo, bo trochę roboty będzie. Ok, bazę naszego oczka mamy już, czyli tutaj centralny punkt, gdzie będzie znajdowała się wanna, ale muszę nakreślić ostateczny kształt, który chcemy uzyskać, więc biorę farbę i szkicuję. Dalej bierzemy łopatę do ręki i jedziemy. Eee, kurde, siema oko. <laughs> Teraz dopiero wybiorę do równiutkiego i nawet jak ta ziemia wpadnie, to ją sobie wybiorę, bo i tak na sam koniec idzie tutaj folia, więc nie ma co się stresować. No i moi drodzy, dziura wykopana, wanna usadzona. No i teraz pozostało przed nami wyłożenie takiej oto folii izolacyjnej do oczek wodnych. Dobra. No i teraz poprzez uzupełnianie wody to wszystko się powyciąga, poukłada idealnie. Ale taki wstępniak trzeba było zrobić mimo wszystko. No i teraz przechodzimy do kolejnego etapu, czyli obcinamy folię i obkładam całość takim oto łupkiem. Słuchajcie, tutaj będzie jeszcze taka kaskada, po której będzie spływała woda z takiej oto pompki. No ale najpierw lepiej wyciągnąć sobie wężyk, więc teraz zawczasu przyciągnę i będzie git. Tak, wężyk przerzucony, ale kabel od prądu nie przerzucony, Goli dopiero zauważy. No i słuchajcie, pompka działa, wszystko elegancko, więc układamy dalej naszą kaskadę. Idzie pierwszy obserwator, zobaczymy, co powie.
To fajne worki.
Tak zawsze robi zazdrosny sąsiad. Nie zobaczy tego, co masz fajne, tylko o, jak wypalona trawa.
Ty, ale nie... Ale dobra, ale ja mam jedno pytanie, nie?
Słucham.
Kiedy to powstało? Przecież...
<laughs> Ale o, i to dobrze, to dobrze świadczy o nas.
Ja tego nie widziałem!
Nawet się nie spodziewałem i w sumie nie mówiłem wam tak naprawdę, że ja to zrobię szybko, ale faktycznie po prostu gdybym miał ci takie coś zrobić w ogrodzie, chciałbyś?
Ty, a tu nie jest, to jest głębokie. Sam sobie zrobię, to nie wygląda na trudne chyba.
<laughs> Sam sobie zrobię.
Ty nie przemyślałeś. On powiedział, że może ci zrobić.
No ale za pieniądze pewnie, nie?
<laughs> No trochę tak.
Ale...
Nie wiem, jak mnie słychać, bo Goli nie przyniósł mikroportu, ale teraz jeszcze obsypię tą całość kamykami, takie z dwadzieścia trzydzieści centymetrów. No i resztę uzupełnimy korą naturalną. No moi drodzy, i pora na podsumowanie. Moim zdaniem kategoria drugie życie rzeczy została spełniona na piątkę, ale najważniejszy jest ten szum wody, pływające rybki i te roślinki. De facto bez tej wanny też możecie zrobić coś podobnego, więc polecam ten projekt.
Ogrodowa sztuka, czyli kategoria, w której z założenia majsterkowe dzieło ma się wkomponować w ogród i właśnie do tego będzie zmierzał mój pomysł, łącząc też w sobie takie kategorie jak drugie życie rzeczy czy taniej się nie da. A dlaczego? Dlatego, że to właśnie rower będzie stanowił sztukę upiększającą nasz ogród. Oto i on, a raczej ona, bo to stara i wysłużona damka, na której ząb czasu odcisnął się już na dobre. Żal jednak ją wyrzucać na złom, tym bardziej, że każde zerknięcie potęguje wspomnienie. Postanowiłem więc udać się do Castoramy po kilka niezbędnych rzeczy: papier ścierny, benzyna ekstrakcyjna, podkład czy farbę w sprayu. No dobra, mam wszystko co niezbędne. Plan jest taki, aby rower przeszedł istny zabieg spa, no i został pomalowany na nowo. Po co? No tego właśnie dowiecie się już niebawem. Praca na świeżym powietrzu, więc nie ma co narzekać. Ogólnie trzeba się pozbyć tego, co zdezelowane i dokładnie zmatowić powierzchnię. Wszystkie ogniska rdzy nie są tu mile widziane, tak jak i naklejki. Staram się więc tego wszystkiego pozbyć. Pamiętajcie, że zanim nałożycie farbę na dowolną powierzchnię, trzeba ją najpierw odtłuścić benzyną ekstrakcyjną, a potem pomalować podkładem, na przykład takim w sprayu. Po co nam on jest potrzebny? Przede wszystkim po to, aby zwiększyć przyczepność farby, a tym samym przedłużyć jej trwałość. Skoro już się napracujecie przy tego typu projekcie, to warto, aby wasze dzieło postało trochę, tym bardziej, że będzie wystawione na warunki atmosferyczne. Biała dama już całkiem ciekawie wygląda, chociaż ta biel to raczej w słońcu się lepiej prezentuje. Po podkładzie przyszedł czas na docelową farbę. No i pamiętajcie, aby wybrać taką dedykowaną do metalu, bo wtedy będziecie mieli pewność, że nic wam się nie skruszy. Podobnie jak w przypadku podkładu, trzeba tu pokryć jeszcze raz całą powierzchnię, zabezpieczając ją tym samym przed słońcem i wodą. Potem wjeżdżają doniczki, które wypełniam dowolnymi kwiatami, ale najlepiej będą tu wyglądać te wylewające się z doniczek jak surfinie czy niecierpki. I tak właśnie wygląda moja ogrodowa sztuka, gdzie żywe kolory kwiatów są najlepszą farbą, a płótnem otaczający je krajobraz. No dobra, trochę odleciałem, ale myślę, że takie połączenie będzie naprawdę oryginalnym akcentem podkreślającym urok waszego ogrodu. Powodzenia!